Towarzystwo Ubezpieczeń Ogólnych SA. Dyplom odbierze pani dyrektor Katarzyna Mirowska-Wawrzyniak. Drugie miejsce. Provident Polska SA. Dyplom odbierze pan prezes Dawid Parkinson. To rozumiem, że zastępstwo jest. Bardzo, bardzo dziękuję. Chciałem się tylko upewnić. Pierwsze miejsce już na scenie jest pani dyrektor Katarzyna, więc tylko odczytam. Pierwsze miejsce Aviva Towarzystwo Ubezpieczeń na Życie SA. Nagrodę, statuetkę odbierze pani Katarzyna Mirowska-Wawrzyniak. Poprosimy o zdjęcie. Gratulujemy jeszcze raz wszystkim wyróżnionym. Dziękuję także wręczającym.